Wszystkie nowe osoby zachęcam do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com, zakładka Discord All-in-One. Będziecie Państwo mieli zarówno dostęp do webinarów, które odbędą się na Discordzie, jak i wszystkich prac, które kiedykolwiek zrobiliśmy.
Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj omówimy temat I P O. To jest temat, który budzi skrajne emocje. Dlaczego? No bo sztuczna inteligencja jako taka budzi skrajne emocje. Zrobiłbym wiele przemyśleń na temat sztucznej inteligencji w kontekście zagrożenia dla miejsc pracy, rynku, gospodarki. Kiedyś o tym mówiłem w kontekście no, nawet algorytm, tego, czym jest algorytm i jaką przewagę ma ludzkość, której nie ma sztuczna inteligencja. Bo na przykład taką przewagą jest to, że człowiek jest, popełnia częściej błędy. Dlatego, bo nie jest w stanie przeanalizować tak dużej ilości informacji, danych i działać w oparciu o matematyczne prawdopodobieństwo, tak jak to zrobi maszyna. I ktoś może powiedzieć, no co to za przewaga, no ale to właśnie błędy, mechanizmy twórczej destrukcji, czy to w życiu osobistym, w biznesie, prowadzą do scenariuszy, które by w innym przypadku się nie wydarzyły. Człowiek też jest nieprzewidywalny. Czyli maszyna będzie miała duży problem przewidzieć zachowanie człowieka, ponieważ może zachować się wychodząc z teoretycznego jakiegoś wzorca z góry zapisanego. Ale to są oczywiście cechy indywidualne. Ale główną przewagą ludzkości to jest fakt, że ludzkość działa w oparciu o mechanizm twórczej destrukcji. I błędy, problemy, trudności i cała masa innych zewnętrznych czynników, cierpienie, szczęście, uczucia, które to towarzyszą w sposób taki rozumny, inteligentny ludzkości, one powodują, wyzwalają właśnie te mechanizmy, dzięki którym nasze życie czasami staje się lepsze, a czasami gorsze. Świat często jest złym miejscem, znacznie bardziej złym niż byśmy tego oczekiwali, ale po czasie, jeżeli ludzkość wykorzystuje właśnie te przeciwieństwa i zdobycze, często staje się lepszym miejscem. Więc ja bym nie spisywał ludzkości yy, na stratę, jak to robią niektórzy, i tworzył od razu z góry określonych zwycięzców i przegranych. To nie jest takie proste.
Można powiedzieć, że człowiek ma w sobie znacznie więcej przewag, niż mu się wydaje. Ma w sobie tą, jak to niektórzy mówią, iskrę Bożą, którą jest w stanie wykorzystać i nadal to będzie trwało, tylko po prostu miejsca się zmienią, tak? To zrobiły poprzednie rewolucje technologiczne, likwidując niektóre miejsca pracy z jednej strony i tworząc drugie z, jeszcze z innej strony. Dlatego sztuczna inteligencja uważam, że nie jest takim zagrożeniem. Też ludzie przeceniają zazwyczaj możliwości tego, jak dana rewolucja wpłynie na ich życie w kategorii przewidywalnego okresu. Przeceniają. Pytanie związane ze sztuczną inteligencją jest takie, zanim przejdziemy do tematu I P O, bo trochę to robię przydługą dygresję, ale już dobra. Wiem, że wiele osób nie przepada za takimi dygresjami, ale co nam szkodzi. Jeżeli, jeżeli by się nad tym tak zastanowić, tak na serio, skoro jakiś algorytm bardziej lub mniej zaawansowany jest w stanie zastąpić całą masę ludzi, jeżeli chodzi o ich pracę, i to być może, oczywiście to, co ja teraz powiem, jest straszne, ale być może to oznacza, że ci ludzie nie wykorzystali swoich talentów w innych dziedzinach, poświęcili się czemuś, co da się w sposób tak w miarę łatwy i przewidywalny zastąpić. I może, oczywiście to jest kwestia tego, jak to się powinno odbywać, czy państwo powinno w tym pomóc, czy nie i tak dalej. To jest temat na inną dyskusję. Ale może dobrze, że tak się stało. Może rynek pracy i ludzkość miała ten problem, że zbyt dużo niesamowitych, wspaniałych jednostek działało, pracowało przez większość swojego życia w miejscu, które nie tworzyło, nie wykorzystywało ich potencjału, nie tworzyło tych mechanizmów twórczej destrukcji. Więc może właśnie rewolucja jest takim narzędziem, które wypycha te jednostki. Oczywiście tworzy to zwycięzców i przegranych i co jest ważne, ja nie nakłaniam tutaj do jakiejś brutalnej polityki zwolnień. To jest oczywiście tragedia ludzka. Mówię, państwo może jakoś w tej kwestii pomóc, być może. Ja tylko zwracam uwagę na dalszy postęp ludzkości. Może to jest konieczne.
Więc my nie zauważamy dzisiaj wielu tych aspektów i ludzie różnie interpretują to, jak się skończy ta rewolucja, ale zakładam, że ona będzie postępowała powoli. Oczywiście dojdziemy do pewnego momentu i być może ten moment się pojawi niebawem i zaraz to omówię w ramach I P O. Dojdziemy do momentu, gdzie przeinwestujemy, przecenimy te możliwości wzrostu, ale ró-, problemy natury infrastruktury, inteligencji ludzkiej, y, możliwości adaptacji, nadal braku tak istotnego wzrostu wydajności niektórych podzespołów, wzrostu mocy obliczeniowej doprowadzi do jakiejś ściany. I ta ściana może być końcem hossy, przynajmniej krótkoterminowo, ale dalej ten temat powinien się rozwijać. I dlaczego mówię to w kontekście I P O? Jako taki. W kont-, I P O w kontekście rynku, teraz już wychodząc z takich przemyśleń na temat sztucznej inteligencji. I P O jako taki, jako zjawisko rynkowe jest w stanie, i zazwyczaj robi to całkiem nieźle, przewidywać ogólne nastroje inwestorów, apetyt na ryzyko i I P O tworzy potężny koszt dla gospodarki, potężny. Dlaczego? Dlatego, bo firma, która wchodzi w ramach I P O z punktu widzenia rynkowego jest dobrym interesem dla tych, którzy sprzedają swoje akcje, ponieważ cena, która jest, która się pojawia w ramach I P O, jest korzystna dla nich, bo oni ją ustalają. Natomiast to nie oznacza, że na płynnych rynkach ta cena jest adekwatna w kategorii trzech, sześciu, dwunastu, dwudziestu czterech, trzydziestu miesięcy. I zazwyczaj okazuje się, że nie jest, więc jeżeli skala I P O, ich wielkość I P O na starcie, jeżeli chodzi o kapitalizację, jest bardzo duża i potem się okazuje, że dochodzi do spirali negatywnych oczekiwań, a jeszcze po tym I P O te akcje i te firmy rosną i rosną, stając się coraz większą częścią globalnego P K B, to szansa na pozytywną niespodziankę i potężny cios jest większa. Dlatego musimy to obserwować. I P O, które trzeba obserwować w tym roku, to oczywiście SpaceX. Tu są różne możliwości wejścia, tak. Jest informacja, że może ta firma wejdzie. No, potencjalna kapitalizacja to byłby, to by było około biliona dolarów. Tutaj oczywiście to są te miary amerykańskie, czyli trylion. To by już w istotny sposób zmieniło paradygmat rynkowy. No to jest ogromna wartość, tak? To jest Więcej niż chyba P K B Polski obecnie. Więc wchodzi coś takiego, jeszcze to rośnie na fali optymizmu i potem się załamuje. Potężny cios gospodarczy. OpenAI. Kolejny bilion, czy jak to woli trylion, który może wejść, może rosnąć, a w rzeczywistości to jest tylko i wyłącznie narzędzie. Ja jestem w ogóle zawsze i wszędzie zwolennikiem infrastruktury. I zawsze mówię o, więcej o półprzewodnikach niż o czystym software'ze w kontekście sztucznej inteligencji. Co jest kontrowersyjne dla niektórych, ale po prostu mechanizmy konkurencji, twórczej destrukcji w świecie modeli językowych są większe. Ciężej jest na tym zarobić i lepiej po prostu być tym sprzedawcą łopat niż poszukiwaczem złota. I to jest też moje przesłanie, które do Państwa kieruję w ramach inwestycji w temat sztucznej inteligencji. Mamy tego znacznie więcej, być może TikTok, inne modele językowe, Państwo widzicie. Nawet świat fintechu, tak? Stripe, Databricks, yy, Revolut, Canva, Discord. Natomiast nas obchodzi ten temat ogólnie raczej z social mediów, języków yy, związanych ze sztuczną inteligencją, infrastruktury związaną ze sztuczną inteligencją i tematów z tym powiązanych. One jako całość mogą być ogromne. Jeżeli wczesne I P O, pierwszy tak naprawdę otworzy, pytanie, kto pierwszy otworzy butelkę szampana? I ten pierwszy, który się odważy wejść i zrobi to z hukiem i zacznie zarabiać, rosnąć, zmotywuje wszystkich innych do wchodzenia. To będzie taka spirala. Więc my musimy obserwować właśnie taki wybuch, wzrost. Jedna, jeden się pojawia, rośnie niesamowicie, zachęca wszystkich innych do wejścia i być może to będzie początek końca hossy. Bo I P O lubi kończyć hossy. Co prawda, teraz to się nie zapowiada, bo straszne historie związane właśnie z Anthropikiem czy innymi modelami, tym jak on się zachowuje, że może być zagrożeniem dla software'u, że sztuczna inteligencja może być zagrożeniem dla gamingu i dla wszystkiego, prowadzi do tego, że firmy i strach na rynku pogarsza stopy zwrotu ze świata I P O. Śledzimy to przy pomocy E T F-u na I P O i to jest widoczne, tak, jeżeli chodzi o stopy zwrotu. Więc ten świat I P O na razie nie jest rozchwiany, ale może być. Może podsycić te nastroje. Jeżeli nowe firmy będą szybko wskakiwały na największe poziomy, największe aktywa firm, które są długo notowane, czy tutaj też są inne aktywa, akurat Bitcoin, tak, czy E T F-y, będą wskakiwały na te największe poziomy.
to ich wpływ na globalną gospodarkę będzie bardzo duży, więc trzeba śledzić wielkość tych firm w relacji do całego rynku akcji lokalnego, globalnego, do wielkości P K B. Pamiętać o tym, że I P O zazwyczaj zachowuje się kiepsko, ponieważ cena jest dobra dla sprzedających, ale nie jest dobra dla kupujących. Dlatego, bo oni ustalają cenę, a nie rynek. Płynny rynek tego nie ustala. Obserwujemy, chociaż ilość I P O jest mniej ważna, ważniejsza jest wielkość, skala, która budzi, podsyca optymizm. Sama wielkość I P O nie musi przewidywać pozytywnych ani negatywnych stóp zwrotu, to są dane z szesnastego roku tu tylko. Mamy dłuższe dane, które to potwierdzają. Ważniejsze są stopy zwrotu, ale przede wszystkim wzrost P K B w dzisiejszym świecie i wzrost udziału firmy na rynku akcji. Więc moje przesłanie w tym wszystkim jest takie: trzeba po pierwsze zachować spokój w temacie sztucznej inteligencji, budować własne przewagi na ścieżce zawodowej. Są badania, które na przykład Morgan Stanley przedstawia, jeżeli chodzi o rynek pracy, które mówią, że dzisiejsi, nie wiem, szesnastolatkowie, piętnastolatkowie, którzy będą wchodzili za ileś tam lat na rynek pracy, w swoim życiu będą musieli się przebranżowić czasami dwu, trzykrotnie. Więc świat się zmienia, te mechanizmy będą tworzyły częściej zwycięzców i przegranych. Być może świat będzie trudniejszym miejscem na tej płaszczyźnie niż był wcześniej, ale może to jest potrzebne do dalszego przełomu gospodarczego i technologicznego. Inteligentny inwestor też musi się na to przygotować. Chociaż ja nie zakładam, żeby sztuczna inteligencja była w stanie rozwiązać, może nie rozwiązać, to nie jest dobre określenie, że sztuczna inteligencja jest w stanie zastąpić tą filozofię inwestycyjną, o której ja mówię. Dlaczego? Bo ona nie bazuje, to o czym ja mówię, nie bazuje na analizie fundamentalnej w rozumieniu koncepcji Grahama, w rozumieniu D C F-ów czy innych. Więc no Państwo też sobie zdajecie z tego sprawę, że to, co ja mówię, to nie jest podejście w takim klasycznym rozumieniu. Uważam, że klasyczne rozumienie zostanie całkowicie zniszczone i z góry wycenione w stu procentach, już dzisiaj moim zdaniem jest wycenione w dziewięćdziesięciu paru procentach, ale wszelkie jeszcze małe przewagi inwestowania w wartość w rozumieniu klasycznym, w inwestowania w stylu Grahama zostaną zlikwidowane właśnie przez rozpowszechnienie tej treści.
Więc naszym zadaniem będzie szukanie na innej płaszczyźnie, która wychodzi poza te liczby i, i dotyczy cykli ekonomicznych, politycznych, tych związanych z sentymentem i dotyka różnicy nie stanu faktycznego pomiędzy rzeczywistością a oczekiwaniami. Człowiek jest w stanie najlepiej zrozumieć drugiego człowieka. Będziemy z tego korzystali na rynku akcji. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym materiale.